Witam Państwa, nazywam się Małgorzata Budasz, jestem prawnikiem oraz kierownikiem działu prawnego w Kancelarii VESTRra. Będę dzisiaj rozmawiała z naszym radcą prawnym, Eweliną Dubicką-Żołnierek,
Dzień dobry.
na tematy związane z najczęściej zadawanymi przez Państwa pytaniami w tematyce SKD. Zapraszam serdecznie. Pierwsze pytanie, chyba jedno z najczęściej zadawanych. Czy obecność klienta, czyli powoda, jest wymagana na rozprawie?
Tutaj muszę powiedzieć, że to zależy. Przede wszystkim to zależy od strategii procesowej pełnomocników obu stron i też od decyzji sądu. Pierwsza kwestia to jest strategia pełnomocników stron. Czasami bywa tak, że to właśnie strona powodowa wnioskuje o przesłuchanie w charakterze strony powoda, który jest kredytobiorcą, konsumentem w niniejszej sprawie. Czasami jest tak, że ze względu na stan faktyczny sprawy odstępujemy od wnioskowania o przeprowadzenie dowodu właśnie z przesłuchania strony, ale wnioskuje o to strona pozwana, czyli bank. Najczęściej przy przesłuchiwaniu strony powodowej w charakterze konsumenta ma za zadanie wykazanie świadomości tego konsumenta przy zawieraniu umowy w zakresie parametrów konkretnych umowy, czyli wysokości RRSO, o tym, czy konsument był poinformowany o naliczaniu odsetek od pozaodsetkowych kosztów kredytu, takimi jakimi są prowizja i ubezpieczenie, o tym, czy negocjował warunki umowy i tak dalej. Czasami mamy też do czynienia z taką sytuacją, że pełnomocnicy w ogóle stron o to nie wnioskują, ponieważ przyjmują taką strategię procesową, że nie jest to konieczne dla wykazania faktów, które dowodzą w tym procesie, ale właśnie sąd chce przesłuchać takiego powoda, bądź informacyjnie, bądź przed zamknięciem rozprawy, także tutaj na bieżąco w trakcie postępowania informujemy naszych klientów. Natomiast zalecam, żeby się nie bać, tak, bo już nasi klienci występowali przed sądem, składali zeznania właśnie w charakterze strony w tych postępowaniach. Nie jest to nic strasznego. Zalecamy mówić prawdę, swobodnie się zachowywać. Teraz sądy podchodzą bardzo właśnie swobodnie do rozpraw. Jest możliwość uczestnictwa właśnie w rozprawie online. Rozprawy są w systemie hybrydowym przeprowadzane. Także no mówię, to zależy od konkretnego stanu faktycznego sprawy, od strategii procesowej, także tutaj takiej jednoznacznej odpowiedzi nie jestem w stanie udzielić.
Pytanie numer 2, jedno z naszych ulubionych. Ile czasu trwa postępowanie, jeśli chodzi o SKD?
I tutaj również muszę powiedzieć, że to zależy, ponieważ sprawy z zakresu sankcji kredytu darmowego możemy podzielić na dwa etapy. Etap przedsądowy, który toczy się przed wytoczeniem powództwa, czyli cała korespondencja z bankiem, i etap sądowy, czyli to, co się dzieje po złożeniu pozwu przed sądem.
Jeżeli chodzi o etap przedsądowy, to tutaj można wskazać, że trwa to około 3 miesięcy, ze względu na to, że w tym etapie przedsądowym pierwszą czynnością, jaką wykonujemy, jest złożenie oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego. Takie oświadczenie składa konsument. Taka sprawa przez bank rozpoznawana jest w ramach reklamacji i to postępowanie reklamacyjne trwa 30 dni. Taki jest termin ustawowy na rozpoznanie tego oświadczenia przez bank. Równocześnie składamy wniosek o wydanie zaświadczenia, tak żeby już na etap postępowania sądowego móc określić wartość przedmiotu sporu. W tym zaświadczeniu wnioskujemy o wskazanie przez bank wysokości spłaconego kapitału, wysokości pobranych odsetek oraz innych kosztów, między innymi takich jak prowizja. Po tym etapie przedsądowym, który już kończy się przed złożeniem pozwu, przystępujemy do skonstruowania pozwu, następnie występujemy na drogę sądową, składamy taki pozew w imieniu naszego klienta. Postępowanie również przed sądem możemy podzielić na dwa etapy, czyli postępowanie przed sądem pierwszej instancji i przed sądem drugiej instancji w sytuacji, jeżeli zostanie wniesiona apelacja przez którąś ze stron po wyroku sądu pierwszej instancji. Jeżeli chodzi o postępowanie przed sądem pierwszej instancji, sprawę kierujemy do sądu rejonowego bądź do sądu okręgowego. Jest to zależne od wartości przedmiotu sporu. Przy wartości przedmiotu sporu do 100 tysięcy złotych kierujemy sprawę przed sąd rejonowy. Przy wartości przekraczającej 100 tysięcy jest to sąd okręgowy. Następnie po wydanym orzeczeniu przez sąd pierwszej instancji to mniej więcej trwa tak około pół roku do roku, przy czym to zależy stricte od czasu rozpoznania przez konkretny sąd danej sprawy, od obłożenia sądu sprawami, no i od czasu procedowania przez danego sędziego. Dlatego nie jesteśmy w stanie tak precyzyjnie określić tego terminu. Możemy wskazać takie widełki, że przed sądem pierwszej instancji to jest około pół roku do roku. Później na wypadek ewentualnej apelacji którejś ze stron, no to również przed sądem drugiej instancji też około pół roku do roku. Sumując ten okres, jeżeli byśmy przyjmowali dwie instancje, no to tak około 2 lat trwa procedura z zakresu sankcji kredytu darmowego przy tym najdłuższym scenariuszu.
I pytanie numer 3. Czy SKD dotyczy wszystkich banków, czy są jakieś wyjątki?
Jeżeli chodzi o sankcje kredytu darmowego, to zakres podmiotowy precyzuje nam ustawa o kredycie konsumenckim z 2011 roku. I ustawa tutaj zakreśla ten krąg podmiotów, które mogą być stroną w postępowaniu z zakresu sankcji kredytu darmowego. Może to być bank krajowy bądź bank zagraniczny posiadający oddział na terytorium Rzeczypospolitej Polskiej.
Może być to też instytucja pożyczkowa, która jest wpisana do rejestru instytucji pożyczkowych. Może to być spółdzielcza kasa oszczędnościowo-kredytowa, także można powiedzieć, że praktycznie wszystkie banki, wszystkie instytucje pożyczkowe i w tym również SKOK-i, czyli takie umowy zawarte z tymi podmiotami, kwalifikują się pod postępowanie związane z sankcją kredytu darmowego.
Kolejne dość często powtarzające się pytanie to, jakie umowy się kwalifikują do SKD? Czy te zawarte przez telefon i aplikacje również?
To znaczy, jakie umowy, możemy mówić o rodzaju umowy, jak i o formie, bo to pytanie troszeczkę jest takie niejednoznaczne. Jeżeli chodzi o rodzaj umowy, no to wszystkie umowy nazywane pożyczkami konsumenckimi, konsolidacyjnymi, gotówkowymi, wszelkie kredyty konsumenckie, gotówkowe, konsolidacyjne, pożyczki ekspresowe, w ten sposób nazywane, czyli kredyt bądź pożyczka. Jeżeli chodzi o formę zawarcia, to te wszystkie sporządzone na piśmie, zawarte w oddziale banku, jak również tutaj pytanie dotyczyło tego, czy te zawierane na odległość, jak najbardziej te, które są zapisane na trwałym nośniku, czyli te telefonicznie zawarte bądź przez aplikację, one zawsze są sporządzane na trwałym nośniku. Taki klient otrzymuje potwierdzenie zawarcia umowy, najczęściej to jest na maila i taka umowa jest przesyłana w formie załącznika PDF, zaakceptowana przez klienta zgodnie z procedurą banku i na takiej umowie zawieranej na odległość, na tym nośniku i potwierdzeniu zawarcia tej umowy znajduje się taka wzmianka, że ta umowa nie wymaga podpisu ze względu na to, że została zawarta zgodnie z przepisami prawa bankowego i zgodnie z obowiązującymi przepisami, czyli jak najbardziej takie umowy można też wysyłać do analizy i one się kwalifikują.
Pytanie numer 5. Co jeśli kredyt został przeniesiony do innego banku? W tym pytaniu zapewne chodzi o konsolidację, o której już wspomniałaś troszeczkę.
Tak, myślę, że tutaj chodzi o konsolidację, czyli przeniesienie do innego banku. Jak najbardziej konsolidacja polega na tym, że przykładowo, jakby to rozdzielając i tłumacząc, mając kredyt w banku A, klient przenosi kredyt do banku B, czyli spłaca kredyt w banku A i zaciąga kolejne zobowiązanie w banku B. Może w tym banku B dobierać kolejną gotówkę, bądź tylko konsolidować sobie poprzednie zobowiązanie poprzez wydłużenie okresu spłaty i zmniejszenie wysokości tych rat. Jak najbardziej takie kredyty się kwalifikują i podlegają analizie, także ta zmiana banku nie wpływa w żaden sposób negatywnie na możliwość skorzystania z sankcji kredytu darmowego.
Ostatnie pytanie numer 6. Co jeśli kredyt jest jeszcze w trakcie spłaty?
To są najczęściej występujące kredyty. Największa część naszych klientów tutaj kancelarii posiada kredyty aktywne w trakcie spłaty.
Takie kredyty jak najbardziej podlegają analizie. Tutaj należy mieć tylko na uwadze, że przepisy ustawy o kredycie konsumenckim ograniczają konsumentowi termin na złożenie oświadczenia o skorzystaniu z sankcji kredytu darmowego. I ten termin jest prekluzyjny, roczny, nieprzekraczalny, czyli od momentu wykonania umowy, a tutaj mamy do czynienia z umową dwustronnie zobowiązującą, czyli do wykonania umowy dochodzi z momentem całkowitej spłaty kredytu przez konsumenta i od tej daty należy liczyć ten termin roczny. Czyli nie kwalifikują się takie kredyty, od których spłaty upłynął rok. Należy o tym pamiętać. Natomiast te kredyty, które są w trakcie spłaty, dla nich termin w ogóle roczny nie rozpoczął jeszcze biegu, tak? Ten termin roczny jest zastrzeżony na korzyść konsumenta, dlatego o tym warto pamiętać.
Dziękuję Ci bardzo za rozmowę.
Dziękuję również.